Witajcie w poniedziałek. Pogoda jest dzisiaj straszna. Mży. Jest nieprzyjemnie, ale jakoś tak mam taką cichą nadzieję, że uda mi się... Coś mi słuchawki piszczą. Mam nadzieję, że mnie słychać. Mam nadzieję, że potem się wypogodzi i będzie przyjemnie, jak będę wracała, bo... Słyszycie, jak ta gwiazda głosuje? To jest hit jakiś gadania. Ale jeździmy już od kilku dni bez smoczka. W ogóle jest tak, że odstawiliśmy jej smoczek w dzień już, o, ho, ho, już dawno. Natomiast na wszelki wypadek, na wyjazdy i właśnie jak ją wkładałam do wózka, to jeszcze jej ten smoczek dawałam. A teraz już jej nie daję. I dziewczyna się tak rozgadała. A jechała jedna z mam kolegi naszego syna z przedszkola. Zauważyła mnie, oni dojeżdżają z troszeczkę dalsza, się ostatnio dowiedziałam. <laughs> Ile gadania. Jedziemy z szybką stylóweczką dzisiaj w ten koszmarny dzień. Na sobie mam kurtkę z Bonprixa, sweter też z Bonprixa, spodnie mam z H and M-u i buty też mam z Bonprixa. Dzisiaj tak jakoś wyszło, w ogóle tego nie planowałam. Dobra, idę odstawić córkę na drzemkę. Córka śpi, ma drzemeczkę, a to jest moja pora na drugie śniadanie. Dzisiaj co prawda nie mam buraty, tylko mozzarellę, ale ta mozzarella Buffalo z Tesco jest miększa, bardziej miękka od takiej klasycznej mozzarelli, więc ją też można sobie tak lekko rozłożyć, no ale nie jest to kremowa burata jednak, no ale nie było buraty. Tak więc jem to, co mam, kawusia do tego i potem idę sobie trochę poogarniać coś może w biurze, może coś poskrapuję, zobaczymy, bo zmieniam teraz harmonogram i chcę zacząć gotować przy dzieciach, żeby nie tracić tego czasu, kiedy ona śpi, na rzeczy, które mogę robić podczas gdy nie śpi. A już teraz w tym momencie wydaje mi się, że mogę. Tutaj moje sexy kapcie idziemy otworzyć, bo tu czeka na nas paczka z HelloFresh kolejna. Ja już Wam o HelloFresh kiedyś opowiadałam. Oj, trzęsiemy się. Przepraszam za tę turbulencję. Opowiadałam Wam kiedyś o HelloFresh, bo oni już raz nam wysłali kupon na właśnie pudełko. Teraz wysłali po raz drugi. Sprawdziło nam się to poprzednim razem, dlatego że moja kreatywność kulinarna jest dosyć mała, a tutaj zawsze mogę sobie coś innego. A ty co? Co byś chciała? Kabanosa? No to powiedz, że chciałabyś kabanosa. Nie dogadasz się.
Kabanosa. Nie keke, tylko kabanosa. Kabanos. Nasza córka, o, znowu wam mi tyrpnęłam, ja pierdzię. Nasza córka to jest mięsna królowa. No, zobaczmy, bo ja wybierałam sobie, jak zwykle sobie wybierałam, słuchajcie, yy, posiłki, które będziemy jeść, ale już nie pamiętam, na co się zdecydowałam. Tym razem będziemy mieć roast chicken in red wine mushroom sauce. Będziemy mieć... A dlaczego to jest do góry nogami? West African Peanut Stew. I będziemy mieć butter chicken curry. Nie wiem, co dzisiaj zrobię. Chyba zrobię to pierwsze, czyli zrobię tego kurczaka. Tak będzie najlepiej. I nie muszę wymyślać, to raz. Wszystko mam tutaj gotowe. To dwa. Tak więc bardzo mnie to cieszy. Zaraz zostawię sobie tylko te rzeczy, które będę potrzebowała do gotowania. Resztę, które muszę schować do lodówki, schowam do lodówki. Te, które nie muszę, zostaną w tych pojemnikach, bo już poprzednio Wam pokazywałam, że te torby są opisane numerami tych posiłków, czyli tutaj mamy torbę numer trzy i tu jest posiłek numer trzy. I tak, w ten sposób. Mi się wydaje, że oni w Polsce nie działają, ale jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii albo w Irlandii, tak jak my, to na pewno działają. Zostawię Wam kod na dole, tam chyba jest jakaś promka czy coś w ten deseń. Zajrzyjcie sobie do opisu, bo tam po prostu jest na pewno jakaś oferta. To nie jest lokowanie stricte sponsorowane. Ten link, co prawda, który ja tam mam, on jest ponoć afiliacyjny, więc jeżeli ktoś z Was by z niego zamówił, to jakaś tam komisja, to komisja, Boże, <laughs> prowizja do nas przyjdzie, ale nie namawiam, rób ta co chce ta. Pokazuję Wam, bo to muszę przestać trząść Wami, bo funduję Wam dzisiaj takie trzęsienia ziemi, że to jest masakra. Jeszcze raz, rób ta co chce ta, ja Wam pokazuję po prostu, bo to jest... Jak gotuję obiady, też Wam pokazuję, więc z tego będę gotowała w tym tygodniu, bo to są, no widzieliście, trzy dania, więc mamy y, ogarnięty temat aż do, tak na dobrą sprawę, czwartku włącznie. No, po, powiedzmy, powiedzmy. Do środy na pewno. Ale zanim obiad, to jeszcze robię kompot. Normalnie w naszym domu za robienie kompotu odpowiedzialny jest Błażej. <laughs> Ale no on ma trzy dwunastki w tym tygodniu. Kupiliśmy rabarbar, jakby weekend nam się rozszedł. Prosił mnie, żebym spróbowała dzisiaj zrobić. Zostawił mi instrukcję, tak więc jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, no to trudno. Ale spróbujemy. Zostawił mi tutaj nawet anyżek, żebym dokładnie wiedziała, ile mam wrzucić, tak więc tak. Moje koszulki czekają na powieszenie. Dzieci śpią, Błażej niedługo przyjedzie. Sobie przyszłam tutaj posiedzieć i yy, przygotowuję List zwrotny do jednej z moich penpalek, bo jeszcze mam kilka tak zwanych przyjaciół <laughs> korespondencyjnych, ale jakoś okreś-, określenie penpal jest mniej zobowiązujące, mam wrażenie. No i mam takie przemyślenie, ponieważ dzisiaj wystawiałam szafę na Facebook Markecie i to była jazda bez trzymanki, bo to była taka szafa, która musiała po prostu szybko zejść, żeby się nie zagłębiać w jakieś większe szczegóły, więc wystawiłam ją w bardzo dobrej cenie i po prostu miałam zatrzęsienie wiadomości i najlepsze jest to, że wszystkie te wiadomości, może nie wszystkie, ale spora część tych wiadomości to było pytanie o coś, co było umieszczone w ogłoszeniu. I ja nigdy tego nie zrozumiem, dlaczego ludzie nie czytają, albo jak się mnie pytali, czy wejdzie im do auta, a ja nie wiem, jakie oni mają auto, no to skąd mam wiedzieć, wymiary były <laughs> podane. Albo y, jaka jest lokalizacja, która też była podana. No, y, hity takie, że Błażej się śmiał, że miałam dzisiaj nowe doświadczenie, bo oczywiście relacjonowałam mu to na bieżąco, bo pół dnia mi zeszło na wymienianie wiadomości z tymi ludźmi. Na szczęście szafa właśnie poszła, więc mamy tem- temat zamiesz- za- załatwiony w jeden dzień. Ale ile się po prostu na, pisałam z ludźmi, ile się nadenerwowałam, to moje. <laughs> Powiem, że jednak teraz to sprzedawanie ciuchów po dzieciach, znaczy głównie po naszym synu, dużo lepiej mi idzie, bo naprawdę ostatnio powiem Wam, że czadowo. Dodatkowo sprzedałam też swoje jedne buty, w zasadzie wystawiłam je yy, i poszły w piętnaście minut. Więc czad, odgracamy się, jest to cudowne, bo tak jak mówiłam Wam, te rzeczy nie są wystawiane po jakieś nie wiadomo jakie kwoty. Pokazywałam Wam tą torbę w poprzednim vlogu, którą przygotowałam. Dzisiaj zawiózł ją Błażej do pracy i przyjechał gość po nią. Super, po prostu będziemy mieć lżejszy dom, mniej przytłaczające otoczenie i bardzo się cieszę, że mi się to w końcu udaje, że w końcu odkryłam tą magiczną metodę, jak mam te rzeczy sprzedawać, bo wcześniej to no, w ogóle nie szło. A teraz jest miodzio. Wzięłam sobie kapcie, bo po prostu wszystkie mi się zniszczyły i stwierdziłam, że teraz przetestuję i zamówię po prostu kapcie od Chińczyków, bo one były mniej więcej w podobnej cenie, a podeszwy wyglądały zdecydowanie porządniej, bo na przykład zobaczcie, tutaj jest taka podeszwa. Ja po prostu wycieram dziury, a muszę mieć kapcie takie całościowe, nie żadne laczki, klapacze albo inne historie, bo jak chodzę po schodach, a chodzę po schodach dużo w tym domu, to yy, no, można sobie zęby wybić, tyle wam powiem. Tak więc tutaj są takie... O, dziękuję córko. Tutaj są takie różowe świnki i one też jakby...
Tutaj nie wiem, powiem wam, że jeżeli o to chodzi, to nie wiem, ale tutaj mam owce.
O, glucior.
Dzięki, synu. Możesz wziąć chusteczkę i wytrzeć gluciora. Wiecie, takie historie gluciora. A tutaj natomiast mam owce i owce już mają takie, no, gumowe, twarde podeszwy. Tak więc to mi się nie powinno tak szybko <laughs> przetrzeć przynajmniej, bo teraz chodzę właśnie w takich zwykłych laczkach i normalnie masakra, powiem wam. Wiecznie się potykam, gubię je. Nie, to jest niebezpieczne dla mojego zdrowia i życia. No, a ta chodzi w jednym, jak zwykle. Starszak odprowadzony. Dzisiaj sobie troszeczkę wymieszałam pierwszą stylówkę z drugą stylówką, co wam zaraz pokażę. Zresztą już chyba to widzicie. Z wczorajszej stylówki został sweter z Bonprixa i buty z Bonprixa, natomiast mam na sobie spodnie z Uli Popken i kurtkę z Sheina. That's it, idziemy na drzemkę. Robię mały eksperyment na Instagramie. Swoją drogą jestem ciekawa, kto z Was <laughs> zauważył, że y, podczas nagrywania y, tej stylówki po powrocie z odprowadzania syna do przedszkola y, mamy otwarty rozporek. <laughs> Powiem Wam, że ja już na tym etapie, kiedyś pewnie bym tego nie wstawiła, a na tym etapie mam już taki dystans do siebie, że no, no Boże, no zamek jak zamek. No poza tym, że jest otwarty, to nic z niego nie wystaje. Chciałam po prostu, wiecie, nie za-, zategować go, <laughs> jak się ubierałam. No i po prostu się rozsunął i tyle. No nie ma tragedii. Na Instagramie jeszcze nikt nie napisał. Ta storka już wisi... Czekajcie, która jest godzina? No bo ja jeszcze nie idę po syna, jeszcze on za godzinę dopiero wychodzi, no więc ona już wisi dobre dwie godziny. I jeszcze nikt się, jakby się, nie wiem, ja nie mówię, że się nikt nie zorientował, tylko że się nikt nie odezwał. Tak więc nie wiem, czy po prostu ta y, y, sytuacja z, z tą y, komentującą, która obraziła się, że nie chce y, powiedzieć, jak mają na y, imię nasze dzieci, i w związku z tym zwyzywała mnie od grubych i wysłała do dietetyka, <laughs> to <laughs> myślę, że to przejęło całą storkę i w związku z tym ten mój otwarty rozporek absolutnie nie ma tam w ogóle żadnego znaczenia. Ale tak, to wiecie, no dystans ludzie, dusta-, dystans i la-, inaczej wszyscy pomrzemy, no. Wychodzę po syna, zamykam dom i się będę modlić, żeby się nie rozpadało, bo wczoraj nam się dosłownie udało cudem, jak wróciliśmy do domu, jak lunęło, masakra. Więc idziemy. Powiem wam, że HelloFresh daje tak mocną cebulę, że normalnie jestem, całe oczy mi płyną. Nie jestem w stanie chwilę ich utrzymać otwartych, tak mnie szczypią. Masakra.
Otworzysz teraz? Super. Chodź, teraz zamkniesz. Radzisz sobie?
Tak.
Super, pięknie.
O, kotek idzie.
Mhm. Chodź, złapiesz się wózka. Ale z drugiej strony, z drugiej strony, synu.
Tutaj się złapie wóz.
Mhm, super. Kotek poleciał, tak?
Kotek właśnie poszedł.
W tym tygodniu wprowadziliśmy kolejną e, zmianę w naszej rutynie. I to jest taka zmiana, którą wprowadziliśmy też przy naszym synu, tylko wydaje mi się, że odrobinę później może. Nie wiem, jakby ciężko nam jest teraz dojść, co na jakim etapie się e, działo, jeżeli nie wiązało się to z jakimś innym e, konkretnym wydarzeniem mocno osadowionym w czasie, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Bo tak jak na przykład wiemy, kiedy przełożyliśmy go na tak zwane dorosłe łóżko, bo w tym samym czasie e, moi rodzice przylatywali, mm, no to e, tak tutaj tym razem nie wiemy do końca, e, kiedy e, było tak, że skończyliśmy go usypiać na kolanach na drzemki, a po prostu zanosiliśmy do łóżeczka. No i w tym tygodniu e, jakoś tak, znaczy w tym tygodniu, w zasadzie na końcówce zeszłego, w weekend, Błażej w końcu zaproponował, żebym e, zaniosła córkę, bo coś za długo na tych moich kolanach łobuzowała. I w końcu powiedział, mówi, słuchaj, zanieś ją, daj jej smoczka, daj jej misia, niech zasypia. No i tak zrobiłam, słuchajcie, usnęła momentalnie i od tamtej pory po prostu ją zanoszę. E, Czasami jest tak, że e, trochę jeszcze połobuzuje, tam coś pozrzuca z komody, która jest obok e, jej łóżka, ale ostatecznie e, w końcu po jakimś czasie kładzie się, przytula misia i zasypia. I tak też było teraz. Ja w tym czasie sobie zjadłam drugie śniadanie i też e, wzięłam się za uzupełnianie mojego, e, to jest mój reading journal, to jest zeszyt w ogóle, który ja kupiłam bardzo dawno temu w Tigerze, więc on ma bullet journal napisane, e, ale używam go właśnie jako reading journala i tam go już troszeczkę Wam e, pokazywałam. Mogłam sobie w końcu wkleić tą książkę jako przeczytaną. I teraz najzwyczajniej w świecie tutaj uzupełniam Tak, bo tu są już jest moja strona na tytułowa y, fragmentu, gdzie będą recenzje, fragmentu tego zeszytu, części tego zeszytu. I tutaj po prostu sobie już uzupełniam e, recenzję. Jestem aktualnie na książce Britney Spears, na tej jej autobiografii, biografii, bo w sumie ja tak do końca nie wiem, czy to ona pisała, ale język jest tak dziecinny w tej książce, że bardzo możliwe, że to ona pisała. Więc przepraszam, że mówię cicho, ale córka śpi. Mam nadzieję, że, że dobrze mnie słyszycie. A ja powiem Wam, że znowu jakby wydałam, wydawało mi się, że ta choroba już jakby nas odpuszcza, a ja dzisiaj czuję się tak zatkana. Przed chwilą musiałam użyć kropli, bo po prostu nie byłam w stanie oddychać. Rzadko używam kropli, bo wiem, jakie to jest zdradliwe. Też byłam kiedyś uzależniona od kropli do nosa. Nie polecam. I było to jakieś bardzo silne uzależnienie. Wyszłam z tego, udało mi się wyjść. Wydaje mi się, że no w miarę, nie tak jak niektórzy le- ludzie się męczą, jak gdzieś tam mi się kiedyś pokazało na, na social mediach, że niektórzy ludzie mają z tym naprawdę problem. Ja się chyba zorientowałam po prostu w dobrym momencie, że coś jest nie tak i przestałam ich używać, ale no nie, nie polecam nadużywania kropli, więc już używam tylko jak już naprawdę muszę jakoś tam funkcjonować i w bardzo taki rozsądny i ograniczony sposób. Dobra, korzystam z ostatnich minut ciszy, bo podejrzewam, że ona niedługo wstanie i tyle będzie mojego wolnego. A potem będziemy iść po starszaka do przedszkola, ale to jeszcze mamy jakieś dobre, no niecałe dwie godzinki.